Arkadiusz Żabka, witam o poranku. Z nami prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Witamy słuchaczy, witam oczywiście internautów. Ta rozmowa na naszym fanpage'u. Panie prezydencie, jeszcze 2 dni temu chodził pan z puszką, zbierając pieniądze. Wytłumaczymy od razu, że to
Tak, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, 31. edycja, no w Rybniku rekord mamy, co bardzo cieszy. Dziękuję wszystkim, którzy tak mocno się przyłożyli do tego, że tyle pieniążków spłynęło właśnie w Rybniku na konto orkiestry. Widziałem wielu młodych wolontariuszy, to bardzo cieszy. Kolejne pokolenie właściwie chyba, które zbierało, no i było dość mocno zmotywowane. To cieszy.
trójka z przodu, 304 tysiące to są kwoty już zebrane i deklarowane. To jest rekord Rybnika. Ile w pana puszce było?
Jeszcze nie dostałem SMS-a, bo to jest taki system SMS-owy, no ale myślę, że kilkaset złotych. Bardzo się cieszę, że bardzo fajnie poszła licytacja z prezydentem. To też rekord. Rok temu chyba 3000, teraz 5000. Także będziemy pokazywać edukatorium i tą część Juliusza, która trochę jest owiana tajemnicą w trakcie remontu. No i cieszę się na spotkanie z tymi, którzy w dobrej sprawie licytowali.
Dobrze, Rybnik potrafi pokazać, że pomaga, a tymczasem pojawiają się informacje o dramatycznej sytuacji finansowej rybnickiego PET Patrolu. Ja przypomnę słuchaczom, to jest stowarzyszenie pomagające zwierzętom. Ponad 140 blisko zwierzaków w ubiegłym roku dzięki zaangażowaniu działaczy Pet Patrolu trafiło do nowego domu. Nie mają pieniędzy. Miasto może pomóc?
Tak, miałem okazję się spotkać wielokrotnie wcześniej z wolontariuszami, bo to właściwie jest organizacja, która na nich się opiera. Wczoraj na moim Facebooku, zachęcam, pojawiły się dane, trochę zdjęć, również konto sprawdzeni ludzie i myślę, że warto pomóc. Miasto w swoim zakresie też będziemy próbowali znaleźć sponsorów, osoby, które mogą się bardziej zaangażować. No, trochę smutne jest to, jak się słucha tych relacji, że jednak jest ta tendencja cały czas, że przed świętami nagle się pojawiają zwierzęta na ulicach, przed wakacjami się pojawiają, że nagle po świętach też niechciane zabawki. I jest tak, że myślę, że sprawa warta wsparcia, tym bardziej, że jak powiedziałem, młodzi ludzie, wolontariat, no i sprawdzeni. Często nie jesteśmy pewni, czy warto gdzieś tam przesłać jakieś pieniążki, ale właśnie Pet Patrol to ta organizacja, gdzie warto.
Tak, no bo ceny wizyty u weterynarza, jak wiemy, pan ma kota jeszcze?
Tak, mam kota i wiem, ile to kosztuje.
Aha, ale prezydenta stać na niejednego kota.
Tak, nawet dokarmiam chyba tych od sąsiadów, bo te moje koty, dwa właściwie, już są dość towarzyskie i sprowadzają swoich <laughs> znajomych, że tak powiem. Ale rzeczywiście z punktu widzenia utrzymania takiego zwierzęta jest to jakiś koszt, a też proszę pamiętać, że Pet Patrol zajmuje się czasami przypadkami naprawdę skrajnymi, to znaczy pies gdzieś tam w rowie leży po wypadku potrącony, czy odbierają te zwierzęta z gospodarstw, które no, delikatnie w żaden sposób nie szanują tego zwierzęcia. Trzeba je rzeczywiście mocno odratować, odżywić, zaszczepić, zaczipować, dopiero potem przekazać nowemu właścicielowi.
Tak, i wszędzie w ślad za tym idą pieniądze, więc pomagajmy jak możemy.
Jak tylko się da, to zachęcam.
Skoro rybniczanie pokazali podczas finału orkiestry, że potrafią, no to potrafić powinni nie tylko ten jeden dzień w roku. Panie prezydencie, mówimy o pozytywnych rzeczach, tymczasem dotarła do nas informacja o wstrzymaniu budowy hospicjum tak długo oczekiwanej. Wykonawca miał mieć, z tego co pamiętam, 700 dni na wykonanie. Od wielu lat tutaj na antenie Radia 90 też mówimy o potrzebie budowy. W końcu miasto przekazało działkę. No i jak to jest? Kogo wybraliście, skoro ten wykonawca nie daje rady?
Tak, firma z Wrocławia, no, jak się okazało, mimo licznych rozmów, nawet dofinansowania tej inwestycji o wskaźnik inflacyjny, niestety firma nie czyniła postępów. Tam żeśmy trochę policzyli, że gdyby w tym tempie te prace szły, to w roku 2034 skończymy, a mieli skończyć w roku 2023. Stąd trudna decyzja, ale przed nami inwentaryzacja, przed nami wyłonienie nowego wykonawcy. Podobnie zresztą, bo tutaj myślę warto wspomnieć o drugim problemie, czyli budowie przedszkola w Ochojcu. Tu też firma została, no, pożegnała się z tą budową, rozwiązaliśmy umowę na podstawie kodeksu cywilnego i wcześniej podpisanej umowy. No, inwentaryzacja w przypadku Ochojca się już dokonała, kolejny przetarg i szukamy wykonawców tacy, którzy będą po prostu rzetelni. W wypadku hospicjum no, dochodziły głosy, że tam jest problem z podwykonawcami, z płatnościami, jesteśmy w stałym kontakcie. No i bardzo bym chciał, na pewno będzie opóźnienie, to trzeba sobie uczciwie powiedzieć, ale żeby to opóźnienie nie wynosiło 2-3 lata, tylko pół roku dajemy na to i myślę, że cały czas tego typu terminy są możliwe.
To znaczy, chce pan powiedzieć, że bo z tego co pamiętam, to był maj 2023, wie pan, mamy praktycznie luty, więc myśli pan o tym, że w tym roku jest szansa na dokończenie budowy?
Tak.
Bo przecież właściwie jak popatrzymy na te zdjęcia, to tam jest tylko fundament ledwo co widoczny, tak?
Myślę, że No, wyszliśmy z ziemi ledwo, ledwo co, dokładnie tak. Stąd, znaczy to jest tak, że trudno mi dzisiaj mówić o jakimś harmonogramie. Po wyłonieniu firmy, która przejmie tą budowę, na pewno ten harmonogram przedstawimy. I ja, znaczy jestem pewny, że nie w roku 2023, to też trzeba realnie na to popatrzeć. Rok 2024 jest realny, ale bardziej myślę przy końcówce niż z początku, ale potwierdzam to pierwsze zdanie, które pan powiedział, to jest bardzo potrzebna inwestycja, no i samorząd rybnicki jest zdeterminowany, aby tą inwestycję dokończyć.
A z czego wynika to, że nie dają rady wykonawcy?
No niestety niektórzy robią biznes na tym, że teoretycznie są firmą, która pokazuje referencje, ale tak naprawdę jest to firma teczka, która współpracuje z całym szeregiem podwykonawców.
Generalni wykonawcy?
No i na tym etapie często pojawiają się problemy. Do tego kwestie inflacji, kwestie pensji minimalnej, kwestie zasobu materiałowego, który dana firma posiada. No i potem ten cały ciąg powoduje, że niestety jest źle.
Mamy przykłady dobrych firm.
Ale jeszcze porozmawiamy o tych złych przykładach.
Jak
Hotel...
pan redaktor woli tylko te złe przykłady.
Nie wolę złe, tylko akurat no teraz przychodzi mi do głowy to, czym żyliśmy jeszcze 2 tygodnie temu, kiedy się okazało, że rybnicka prokuratura bada sprawę hotelu w Stodołach, gdzie także miasto no, niejako też pokazywało swoją twarz przy tej inwestycji.
Aha. Tak. No to jest przykład inwestycji.
Okazuje się, że brakuje kilkuset tysięcy złotych, nie mówiąc już być może o milionach nawet.
Tak, to jest przykład inwestycji prywatnej, gdzie też no, podmiot, firma no, z okolicy powiedzmy, zrobiła to, co zrobiła. No niestety w biznesie tego typu rzeczy się pojawiają. Samorząd, biorąc udział w przetargach publicznych, no do tego jesteśmy zobowiązani ustawą, no ma dodatkowy kłopot. My możemy weryfikować, no ale tak naprawdę jeżeli ktoś ma referencje, jeżeli ktoś wykazuje, że 2, 3 inwestycje przeprowadził, no to jeżeli oczywiście spełnia kryteria przetargowe, to nie zawsze jest cena, bo żeby była jasność, ta cena to jest rzeczywiście około 70-60%, ale też referencje, czas wykonania, gwarancje, to wszystko też jest tam wpisane. No ale nie jesteśmy w stanie przewidzieć.
A na ile jest system urzędników szczelny, żeby wyłapać, no bo dzisiaj cena decyduje i właściwie no jeżeli...
W dużej części, tak jak powiedziałem, ta cena decyduje, ale też to co wymieniłem, trzeba też pamiętać, że my mamy nadzór inwestorski nad każdą z inwestycji. No, są rozmowy właściwie co tydzień z inżynierem, który prowadzi daną budowę. W przypadku akurat hospicjum tam była wymiana inżyniera kontraktu, była wymiana pracowników, którzy byli odpowiedzialni za tą budowę, no i były swego czasu nowe nadzieje na nowe otwarcie. No ale po 2 czy 3 miesiącach doszliśmy do wniosku, że cały czas to jest jednak dreptanie w miejscu, no i też wynajdywanie przez firmy przeróżnych pretekstów tego, żeby czegoś nie robić.
Okej. Dobrze, nie wszystko się wali, nie wszystko się wali.
Nie wszystko się wali, także też budujemy. Pierwsze LO Sala się buduje, TBS się buduje, Centrum Artystyczne się buduje, także wiele rzeczy idzie do przodu. Przyznam się, że w wypadku hospicjum trochę, czy nawet bardzo żałuję, bo to inwestycja społecznie bardzo potrzebna.
Tak, a dogadał się pan już z wojewodą a propos drogi rowerowej?
Korespondujemy. Ostatnia korespondencja w piątek.
No ale co napisał wojewoda?
Czekamy na decyzję. Poprosił nas o dokumentację, pełną dokumentację związaną między innymi z korespondencją z Wodami Polskimi. No, ta została przesłana, no i czekamy na wyrok. Jednocześnie, no cóż, myślę, że te bulwary, łącznik, droga publiczna, która będzie drogą rowerową, jest po prostu rybniczanom potrzebna i tutaj specjalnie zdania nie zmienimy.
No jak pan powiedział łącznik, droga powinna łączyć, a nie dzielić. W tym wypadku podzieliła, nawet politycznie można powiedzieć.
Dokładnie tak. No, ja bym tu uciekał od polityki w tego typu społecznie potrzebnych inwestycjach.
Wiem jedno, mnie przekonuje liczba rybniczan, którzy przejechali rybnickimi bulwarami, a to blisko 2 miliony w ostatnich latach. Także myślę, że to też jest argument w każdej z dyskusji. Myślę, że ten element społeczny wykupów też próbujemy ogarnąć, rozmowy się toczą. No i cóż, z natury jestem optymistą.
Dobrze, optymistycznie po feriach. Wypoczął pan gdzieś? Był pan gdzieś, czy...
Nie, nigdzie nie byłem, no z tymi feriami to tak nie do końca, wiele się też w mieście dzieje.
Ale żadne narty, łyżwy, sport, panie prezydencie, no nic.
Jeżeli obcinanie drzewek w styczniu zaliczać do sportów, to to jest jeden z moich ulubionych.
Aha.
Także część drzewek w ogrodzie mam przyciętych, panie redaktorze.
Powiedział w porannej rozmowie prezydent Rybnika Piotr Kuczera, Arkadiusz Żabka. Dziękuję, do usłyszenia.